Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy stworzyć oraz usunąć folder na ekranie głównym w Redmi Note 14 Pro plus 5G. Aby stworzyć folder, wystarczy, że naciśniemy i przytrzymamy palcem na pierwszą aplikację, która ma się znajdować w naszym folderze i następnie przerzucimy ją nad drugą aplikację. Upuszczamy jedną aplikację nad drugą i tworzy nam się folder. Jeżeli chcemy dodać więcej aplikacji, to robimy praktycznie tak samo. Przytrzymujemy palcem i następnie przesuwamy je do folderu. Oczywiście możemy także nacisnąć i przytrzymać folder i następnie przeciągnąć go w jakieś inne miejsce, jeżeli chcemy mu zmienić pozycję na ekranie głównym. Dodatkowo możemy nacisnąć i przytrzymać, aby znaleźć opcję edycji. I kiedy wejdziemy w edytuj folder, możemy zmienić rozmiar folderu. Mamy zwykły, gdzie musimy wejść w folder, aby otworzyć daną aplikację. Możemy także skorzystać z powiększonego, który zajmuje nam 2 na 2. I wtedy trzy pierwsze aplikacje mają takie duże ikonki i nie musimy otwierać folderu, aby otworzyć daną aplikację. Wystarczy, że naciśniemy na ikonkę, aby otworzyć aplikację. Natomiast wszystkie pozostałe są rozmieszczone tutaj i tu już, jeżeli na nie naciśniemy, to wtedy otwieramy normalnie folder. I mamy jeszcze oczywiście ten trzeci rozmiar, czyli XXL. I tutaj mamy dosyć podobnie jak w przypadku powiększonego, tylko tutaj mamy 8 aplikacji, które możemy otworzyć od razu. Natomiast każda inna aplikacja, aby ją otworzyć, będzie wymagała, aby wejść najpierw do folderu. Jeżeli chodzi o zmianę nazwy folderu, to musimy wejść w folder i nacisnąć na nazwę folderu, którą mamy nadaną obecnie i możemy nazwać nasz folder jak właściwie tylko chcemy. Jeżeli chodzi o usuwanie folderu, to możemy nacisnąć i przytrzymać palcem na folder i przeciągnąć go tutaj na samą górę, gdzie mamy taką właśnie oto ikonkę z kółkiem i minusem i tutaj po prostu usuwamy cały folder wraz z tymi aplikacjami, które mamy. Właściwie usuwamy tylko te skróty na ekranie głównym, a nie całe aplikacje. Usuwamy folder i zawartość. Natomiast drugi sposób to oczywiście wyciągnięcie wszystkich aplikacji z folderu, czyli możemy nacisnąć i przytrzymać aplikację, którą mamy w folderze, przeciągnąć ją poza folder i wtedy możemy upuścić z powrotem na ekranie głównym. I jeżeli tak zrobimy z każdą aplikacją i nie będzie już żadnej aplikacji w folderze, to folder nam zniknie. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.